Biorę kolano
Siemano widzowie, z tej strony Mikro i dzisiaj gramy sobie z Kajtkiem w Brawl Stars.
I weź co?
Ogólnie było u niego Brawl Stars i nie poszło nam zbyt najlepiej. Mam nadzieję, że tutaj będzie łatwiej. Dobra, gotowy?
No.
A faktycznie już to widać.
A.
<laughs> To widzowie, że nie zauważyłem. Dobra, widzowie, oczywiście lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. To możemy zagrać następnym razem. Jaką postacią. I napiszcie, jaka jest wasza ulubiona. Moja to jest ten.
Bro.
Nie, Colt, no.
O, kot.
No, ale Brock, Brock też jest niezły.
Moja ulubiona to jest Larry i Lori.
Czyli ta, którą on ma. E no, gdy ja chodzę.
Nie wiem.
Ogólnie widzowie, czasami może mnie wyrzucać, bo tak ma mój telefon. Tu jest kury kruk.
No czekaj, on jest mocny z czterema.
Kru, kruk?
No.
To jest ale za kurde, tu jest taki gekon.
No nie, jeszcze Leon! No, wyjaśniłeś go? Leon się stał niewidzialny.
Nie, ja go wyjaśniłem.
Nie wyjaśniłeś, się stał niewidzialny. No nie ma gemów! Jakbyś go wyjaśnił.
O kurde!
A Edgar cię podjeżdża. A tu jest Leonidas.
Załatwił mnie!
Zarąbiście.
Ej, dobra, mam tego Leona. Tam jest Leon sobie, dobra, czekaj osiem sekund.
No, dobra.
O, cztery drużyny zostały, dawaj. Wyjaśniamy ich. Ja muszę ulta załadować.
No spokojnie.
Nie no, stary, nie mamy jak...
Ja mam lepszego ulta i zalecałbym uciekać, bo ona ma dwanaście per cubów.
Kruk!
Fuck.
No i wiedziałem, ja o tym mówiłem, że mnie może wywalać czasami.
No. Ale ja spokojnie dam sobie radę.
Spokojnie widzowie, ja już wchodzę.
No.
Powrotnie.
A to ci wtedy już nie, nie ma powie?
Um. Jak ja mnie wywalimy, jak, jak wygasę ekran. No. Dobra, dobra. Ogólnie widzowie, jemy sobie Doritoski, bo przed chwilą Kajtek nagrał swój odcinek.
Możemy zginąć co najwyżej.
Wykorzystajcie! Jadłem!
Nie mieliśmy szans, ona miała dwadzieścia jeden par cubów.
Siedem pucharków. Dobrze widzowie, poszło nam lepiej niż u Kajtka.
Widzowie, jeśli byście chcieli ze mną z Mikrem,
Zagrać to.
to mam to tutaj.
To poka- O, mam szaropik, dobra. E, rzadki.
Rer, rer, rer. Ja miałem mitycznego, trafiłem gadżet do klucza.
Dwie gierki brakuje, mamy start. Piczek! Dawaj mikro.
U mnie jeden ma.
Dawaj mikro, godnie.
Dobra, o. Dwa. Dobra, widzowie. Zaczynamy. Oby się udało.
No.
Jeśli chcecie z nami zagrać, to to ruszajcie do końca, ponieważ fajną rzecz wam pokażę.
No. Masz I D.
Moje I D. A jeżeli chcecie Kajtka zobaczyć, to wbijajcie do niego na kanał. Niego też może się pojawi niedługo taki odcinek. Z Brawl Starsa, może nawet za chwilę.
Może i dziś.
Może jutro. O, wywala mnie.
Na spokojnie, dam radę. Ty masz bota, ty masz bota jakby.
Na pewno?
Bo ci automatycznie gra za ciebie.
Wiem.
No dobrze, to mamy... A, okej.
Aha, widzowie.
Kitosław cię zabił?
To zabił mojego bota.
Ciebie dokładnie.
Super.
To jest ta postać się nazywa dokładnie Kit, która cię zabiła.
Mojego bota są.
No wiesz, to jest kot.
Naprawdę.
Tak, kot.
Dobra, jeszcze tu mam ulta.
Ej, ej, ult w prawdziwym życiu kot ci skacze na twarz.
<laughs> No widzowie, byłem sobie do...
I ult w realnym życiu z swoim kolegą.
Dobra, mam kogoś, mam kogoś.
Na plecy! Ui, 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 ui.
Bo, bombardowałem go przed chwilą.
Dobra.
Stary, on tam jeszcze, to ja go bombardowałem.
Boguś chce uciekać, kurde, Boguś.
Wiecie mu, bo ja go zbombardowałem przed sekunda.
Aha.
Wracam.
Tam.
Teraz.
Okej.
Ej! To, to jest kradzież. To była kradzież.
Okay.
Widziałeś tego robusa?
Uciekaj!
Chciałem zabić tego zdrajcę, co się potrzebował pod Kajtka.
E, e, e.
Goni cię!
Już mnie nie pogoni.
No i w końcu zabiliśmy.
Frajer.
Wywala mnie znowu, widzowie.
Dobra, oni nie wiedzą, z kim grają ludzie.
Hmm. Oni wiedzą, że grają z Mikrem i Kajtkiem, najlepszymi youtuberami ever.
Stary, stary, oni myślą, że ja się boję ich, ja pierdziu. Dziecko, dziecko, co ty robisz?
Ty, ten co mnie zabił?
Zdech, zdechłem, dead, jestem dead!
Ja też?
Tak.
Nie, naprawdę?
Tak, ale na szczęście na zero wyszło masy.
Nie wiem, bo dopiero mnie włączył się.
Aha. Eee,
Eee, chyba też.
eee, Edgarem oczywiście gramy.
Mm.
Edgareczkiem wybieramy Edgareczkę. Ja Edgara biorę.
Ej, muszę powiedzieć, widzowie. W ogóle mogę go w sumie. Ja jeśli nie mam trochę tych dwustu lata, to wiesz kogo chyba.
Mój tata.
Dobra. Gotowy? O, jak szybko zacząłem. Ogólnie widzowie, to tutaj będzie trwało jeszcze jedną rundę. Bo czas nas goni trochę. No i jak, jak się nazywa ten, co ma kasę jako łeb? Aj, wywaliło mnie. Ogólnie, jak pewnie widzieliście, mam gadżety do Delina, Delina, Daryla, jakoś tam nazywa.
Daryl.
No, Daryl.
To jest darmowy skin.
No, darmowy, do wyboru. Ja go wybrałem. Myślałem, że
Nie, to był jeden skin, który dostałeś. Nie miałeś do wyboru.
miałem do wyboru dwa kajtek.
A jaki?
Wiecie, jaką dziewczynę, nie pamiętam już jaką.
A, pan, a, wiem, który.
Pamiętasz? Mówiłem ci o tym. Dobra. A może to... Ej, dobra, stary, to ty byłeś.
O, Bibi, Bibi. Dobra, bardzo. Tam jakiś zanieść. Dobrze.
Mnie wywaliło. Dobra, Kajtek. Kajtek nie. Tam.
Dobra, też? A, pewnie zdążę.
Dobra, widzowie. Czekam, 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 czekam.
Pewnie zdążę, chodźcie, chodźcie. O, o, shit, shit, shit. Nie problemy? Pokonany S, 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 osiem.
Żyję?
No, miał osiem P klubów.
A ja żyję? Dobra, żyję! Kurde, w burzy mnie źle spiło, nie mogę się ruszyć. Ścięło mi gierkę. Problem.
Dwa star dropy może będą.
Może... Ej, właśnie, u mnie ostatnia bitwa to ogólnie widzowie, bo będzie potem stary dropik.
U mnie też.
No i będzie ej, ej, ej. Wygraliśmy?
No.
Pierwsze wejście?
Tak.
Plus osiem pucharków, czy tam dziewięć?
Dziewięć.
Łata! Ej, nie, dobra widzowie. Yy, chyba nie. Ja otwieram jeszcze przy was tego stary dropa.
No, zaraz otwieram.
A nie. Ej, nie mogę. Gdzie to? Mówię, czekajcie widzowie, mam coś, mam coś.
Aha, dobrze.
Star dropik otwierany. Raz, dwa, trzy. Bardzo rzadki. Epiczki.
Epicki widzowie. Ej, fajne, fajne, do Charlie.
Ej. Dotarli?
Tak.
Która to?
Nie ma się odblokowane, bo to mityczny.
A.
Czekaj, zaraz ci pokażę.
Dobra widzowie, Boże, widzowie, dobra, czekaj. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Dobra, graj, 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 graj.